Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem innego anioła, wstępującego od wschodu słońca, a mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy czoła sług Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych. sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Potem ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I głosem donośnym tak wołają: zbawienie w Bogu naszym, zasiadającym na tronie i w baranku. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców, i czterech istot żyjących. I na oblicza swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen, błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: Ci, przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami.
Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Kochani, uroczystość Wszystkich Świętych kieruje nasze serca, nasze umysły do tych naszych braci i sióstr ukochanych, którzy tak bardzo ukochali Jezusa, że właściwie bardziej ukochali Jezusa i to życie przyszłe niż siebie samych, niż to życie doczesne. Bardzo wielu z nich to są męczennicy, że nie wahali się oddać swojego życia w obliczu prześladowcy, kiedy zmuszano ich do wyrzeczenia się wiary i miłości do Jezusa. I kochani, obchodzimy tę uroczystość, kiedy pierwszego listopada, kiedy już cała y, przyroda umiera, zamiera, wszystko się zatrzymuje, drzewa rzucają liście, rośliny obumierają, wszystko się zatrzymuje w przyrodzie. I tu mamy też bardzo ważną taką wskazówkę o naszym życiu. Również my doświadczamy tego, co, co o czym powiedziałem, że różnie wzrastamy, dojrzewamy, ale przychodzi wiek podeszły, przychodzą choroby i przychodzi moment śmierci dla każdego z nas. Podobnie jak w przyrodzie, wszystko się zatrzymuje, wszystko umiera, rośliny obumierają. I wydawałoby się, że to już koniec, no już wszystko skończone, przyszła śmierć. Ale kochani, przyroda nas uczy, że owszem, będzie zima, wszystko będzie skute lodem, ale przyjdzie piękny maj, słońce i kwiaty na nowo wspaniale rozkwitną, drzewa rozkwitną, przyjdzie nowe życie. I kochani, takie jest i nasze życie, również i my umieramy, ale w przyszłym życiu Bóg daje nam nowe życie, wspanialsze, jeszcze piękniejsze.
To życie, które już trwa wiecznie, które już się nie kończy. A zatem, kochani, śmierć to nie jest koniec wszystkiego. To jedynie tylko przejście, to początek nowego życia. Oby tego życia z Bogiem i życia z Jezusem. Dzisiaj w pierwszym czytaniu w Księdze Apokalipsy świętego Jana Duch Święty nam mówi takie ważne słowo, że potem ujrzałem oto wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, stojący przed tronem Boga i Baranka, są ubrani w białe szaty i wołają zbawienie w Bogu naszym. Wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć. Tyle tych osób, tyle tych ludzi, których Bóg odkupił na krzyżu. Krew Jezusa oczyściła, krew Jezusa ich zbawiła. Bóg powołał ich przez swoje miłosierdzie do życia ze sobą. Uwielbiają Boga, całą wieczność oddają Mu chwałę i cześć za Jego miłosierdzie. A jeden ze starców odezwał się do mnie. Ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego, Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie ten starzec, to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty w krwi baranka i wybielili. Kochani, być może, że my też odnajdujemy się w tym zdaniu, przyszli z wielkiego ucisku. Ten wielki ucisk zaczyna się w całym świecie. Wielki ucisk, którzy chcą żyć z Bogiem według Jego prawa, Jego przykazań. Dzisiaj bardzo wielu ludzi cierpi psychicznie, fizycznie, doświadcza różnych udręczeń, depresji. Ten wielki ucisk jest dzisiaj obecny. Skąd oni są? Przyszli z wielkiego ucisku. I kochani, to nie jest tak, że nie popełnili żadnego grzechu. Nie. Oni wybielili swoje szaty we krwi baranka. Kochani, to jest spowiedź. To czyni Jezus spowiedzi. Wybiela nas, oczyszcza, kochani, nasze serca, nasze dusze, abyśmy mogli stanąć przed Bogiem. I to są ci, moi drodzy, o których mówi dzisiaj Ewangelia. To są ubodzy w duchu. Nie żyją tym gmatwaniną tego świata. Serce, umysł mają, oczyszczają dla Boga przez modlitwę. Nie żyją gmatwaniną świata, są ubodzy w duchu. To są ci, którzy się smucą, widząc to, co się dzieje na świecie, to, co się dzieje ze sprawiedliwością. To są ci, którzy są cisi, pokorni w sercu, którzy pragną sprawiedliwości. To są ci, którzy są miłosierni dla siebie i dla innych. Są czystego serca, nie zgadzają się na nieczystość, na lubieżność, którą świat proponuje. Oczyszczają serca ciągle.
To są ci, którzy wprowadzają pokój, czyli Boga wprowadzają w swoje życie i w swoje otoczenie. Wprowadzają pokój. I wreszcie są ci, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Do nich należy Królestwo Niebieskie. Kochani, na pewno warto by powiedzieć, za chwilę powiem o, mówić warto o, o świętych, których Kościół kanonizował, ich znamy, to są wspaniałe postacie. Natomiast tak w dniu dzisiejszym ja mam taką zawsze refleksję o tych świętych, o których się nie mówi. Przede wszystkim to są nasze mamy, to są nasze babcie, które dzieci wychowały, dom utrzymały w czystości, w porządku, modliły się, żyły pokornie, spokojnie, pracowały ciężko. Spośród nich jest wiele, wiele milionów świętych, świętych mam, świętych ojców, rodzin. Oni nie są kanonizowani, bo jakoś tak nic szczególnego nie było, ale to są święci, może bardzo cenni, bo tak bardzo bliscy nam i naszemu życiu. Chociażby to są rodzice świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, czy ta Teresa od Dzieciątka Jezus też. To są właśnie ci święci. Ale dzisiaj też taką mam refleksję, może pod wpływem lektur, że to jest dzień, gdzie też wspominamy świętych i myślę o Polakach wywiezionych na Syberię, czy Polakach rozrzuconych na całym świecie, walczących o wolność, ale na Syberii szczególnie. I jakie ich męczeństwo było okrutne, ale jak oni czcili Boga, Maryję wzywali o pomoc. Tam na Syberii gdzieś daleko kultywowali swoją wiarę, tęsknili za Polską, za rodziną. Dla mnie to są ludzie święci też. Ponieśli męczeństwo. Również po to, żebyśmy my żyli w wolnym kraju. Można by tak jeszcze, kochani, wybierać jeszcze wiele, wiele. To jest taka refleksja. Wspominamy dziś naszych zmarłych, naszych bliskich, ich polecamy też Bogu, Bożemu miłosierdziu. Ale miejmy przed oczyma przede wszystkim tych, którzy nas poprzedzili do Boga, którzy są dla nas światłem, drogowskazem do miejsca, którego chcemy się udać, tego miejsca, miasta świętego. To jest drogowskaz bardzo mocny, świetlany, który wskazuje nam właśnie tą drogę. Co czynić, jak robić, żeby iść z Bogiem. Dzisiaj chciałem powiedzieć o świętej Agnieszce Rzymiance. Męczennica poniosła śmierć za Jezusa. Może kilka refleksji na tym, co ona się dzieli z nami. Akurat ostatnio czytam i, i to jej świadectwo spotkałem. I święta Agnieszka tak mówi, w jaki sposób żyła, jak, jakie jej życie było.
Mówi, jakże jestem szczęśliwa, że mogłam ponieść męczeństwo dla Jezusa. Jak piękną koronę dostają wszystkie męczennice. Za nic nie oddałabym mojego męczeństwa. A zobaczcie, zupełnie inaczej niż my myślimy. My byśmy się chcieli jak najbardziej od męczeństwa uchronić, żeby tak nie było. A ona mówi, już z nieba teraz za nic nie oddałabym swojego męczeństwa. Po chwili wielkiego cierpienia, lęku, bólu, nie, nie opuszczała mnie myśl, że dla Niego poniosę męczeństwo. I to jest, kochani, największe, mówi, wyróżnienie dla chrześcijanina. <clears throat> Bóg spełnił moje, moje pragnienie, wypełnił to pragnienie i umocnił mnie, bo w czasie mojego męczeństwa Bóg dawał znaki i ci, którzy widzieli moje męczeństwo, nawracali się do Boga. Bóg ich przemieniał ich serca. Czyli taka moc obecności Boga była, kiedy ona była skazywana na śmierć. Pragnęłam, aby Bóg był uznany, aby Jego święte imię było znane na całym świecie. No to jest właśnie wynik jej miłości, ogromnego serca zarówno Bogu, całego oddanego Bogu. Tutaj z góry widzi się dokładnie, ile ludziom się pomogło, ile ludzi się nawróciło do Boga. I teraz jej życie było takie, ona mówi tak, że ona żyła w ten sposób, że każdy dzień traktowała jako ostatni. Ona była przekonana, że dzisiaj właśnie umrę. I kochani, to nie jest tak, że z przerażeniem o tym mówiła, bała się strasznie tego, ale z radością, bo co to znaczy śmierć? To znaczy spotkam osobę najbardziej ukochaną, którą, za którą tęsknię, pragnę. Spotkam Jezusa. I ona mówi, tak żyłam, jakby każdy mój dzień był ostatni. I nawet trochę może i tego pragnęłam. I wtedy mówi, śmierć nie będzie dla ciebie zaskoczeniem, kiedy oczekujesz na nią. Przecież naszym przeznaczeniem, mówi Agnieszka, jest inne życie. I tym innym życiem powinniśmy się cieszyć, radować. Przyszłym życiem więcej niż tym doczesnym. O, naszym przeznaczeniem jest to życie przyszłe. To jest nasze przeznaczenie tak naprawdę. To jest nasza bogactwo, nasza fortuna. I bardziej się trzeba tym cieszyć niż tym, co jest tutaj. I wtedy, jeżeli tak żyjemy, to wtedy <clears throat> nie zwraca się uwagi na rzeczy nieważne, nieistotne, nie ma się chęci grzeszyć, bo kto chciałby kłócić się, grzeszyć przed samą śmiercią? No więc właśnie, zupełnie, zupełnie inaczej. Mogę powiedzieć, że starałam się żyć tak, jakbym co dzień miała umrzeć i co noc była gotowa na śmierć. Takie było moje życie. I wtedy nie traciłam czasu, jak mówi, na rzeczy zbyteczne, bo Każdy dzień może być ostatnim w moim życiu. Jak cenny staje się dzień wtedy, jak się bardzo go kocha, każdy czas, każdy dzień. Jakikolwiek on by nie był, to kocha się ten dzień i w ten sposób można uwolnić się od wielu pokus i oddać swoje życie Bogu i nie nabierać przywiązania nawet do własnego życia, do siebie, uwalniać się od przywiązań do czegokolwiek, aby być związanym z Bogiem, aby z Nim być tu na ziemi i na wieczność. No, taki mały sposób podaje nam święta Agnieszka Rzymianka, która tak żyła, tak była oddana Bogu. To nie tylko dzień męczeństwa, ale całe życie, każdy dzień. Ona mówi tak, żeby się nie przywiązywać do rzeczy zbytecznych, niepotrzebnych, bo mówi i tak to wszystko trzeba opuścić. To życie przyszłe, mówi, jest ważniejsze niż to życie doczesne, które szybko przemija. Ale to znaczy, że to nie znaczy, że tutaj mamy być nieszczęśliwi. Bóg też chce, żebyśmy tutaj cieszyli się Jego miłością, dzielili się miłością z naszymi bliźnimi, tą miłością, którą Bóg daje w nasze serca. Ale te priorytety, najważniejsze to, co przygotował nam Bóg w Królestwie Niebieskim i to jest nasz cel, nasze miasto, do którego zdążamy razem z wszystkimi świętymi.
Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja. Od Niego przyjdzie moje zbawienie. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja. Od Niego przyjdzie moje zbawienie.